There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great.
Śniegu trochę napadało. Wybraliśmy się dzisiaj na spacer wokół zalewu w Czarnej Białostockiej.
O tak!
Zrobiono tutaj parę nowych pomostów. Jest też jakaś wieża widokowa. Także przejdziemy się i zobaczymy. Ale słuchajcie, jest naprawdę pięknie. Pogoda jest piękna, śnieżek pruszy. Jest całkiem przyjemnie.
Patrzcie, jak napadało!
W plecaku mamy herbatę. Mamy dobre ciacho. Także gdzieś zrobimy jakąś pauzę na herbatkę i na ciacho. Młody jak zwykle zajmuje się głównie moczeniem rękawiczek, rzucaniem śnieżkami, no ale to takie jak to dzieci. Ale jest bardzo fajnie. Przed nami wieża widokowa. Słuchajcie, wygląda całkiem fajnie. Zaraz się na nią wdrapiemy. Na górze są jacyś ludzie, ale to w niczym nie przeszkadza. Widok z góry jest, słuchajcie, naprawdę zacny. Także jest całkiem przyjemnie. Myślę, że to też będzie niezła miejscowa latem. Bardzo latem też lubimy tutaj przychodzić, bo jest spokojnie, jest w miarę czysta woda i fajnie można się też pokąpać. Na supie tutaj pływamy, także miejscówka jest ekstra. Też chyba wyżwirowano całość wokół całego zalewu, także myślę, że fajnie będzie można śmigać tutaj w koło rowerem.
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great. And I know I can't escape.